Siemano, witajcie, z tej strony Komputronik. Dzisiaj nagrywam sam. Moją nazwę macie nade mną. Pamiętajcie, zostawcie suba, lajka, a my lecimy do grania, nagrywania dla was filmu. Mam nadzieję, że film wam się podoba i że jakby będziecie oglądać. Wbijajcie do moich kolegów, niki macie u góry. Jakby wiecie, że nazwę mojego, yy, mojego kolegi macie po prawej, a drugiego kolegi macie po lewej, u góry. Dobra, idę sprawdzić, ile będzie kosztować następna broń. No weź się, weź się, weź się, weź się, no co za... Co za... No czy... Dobra. I uwaga, ile kosztuje? czterysta tysięcy kosztuje następna broń, okej. Nazwę gry macie na dole w lewym dolnym rogu. No co za... No nie wytrzymam. Pół! czterysta tysięcy to wam powiem, że bardzo już dużo. Ale skoro i tak z jednego bota dostaję trzynaście tysięcy, no to, to mniej sobie pozbieramy.
Szkoda, że ten rewolwer ma tylko sześć amunicji. O. Szkoda, bo jest mega fajny. A! Widzowie, szkoda, jest mi bardzo smutno, że odeszło mi aż dziewięć subów, naprawdę. W jednym czasie, jakieś dosłownie w pięć minut odeszło mi dziewięć subów. Dlaczego to robicie? Dlaczego wy to zrobiliście? Naprawdę. Jest mi smutno, ale no co, będę nagrywał dalej. Nie odejdę z YouTube'a z powodu mało subów. Ale jest mi po prostu dość smutno. I jakbyście się pytali, dlaczego wrzucam kolejny film, jak to jest daily, tylko jeden film się pojawia, no dlatego po prostu, że chcę po prostu sobie nagrywać, jakby, że filmy będą codziennie, ale będzie parę nawet filmów, więc nie będzie jeden film. A. A. Dobra, jednak te trz-, jednak te czterysta tysięcy to nie jest aż tak dużo, jak dostałem z jednego bota tyle. Fajnie, że następna broń zadaje trz-, sześćset, a ta zadaje chyba jakoś tysiąc. Ale no wiadomo, ta ma, ma mało amunicji, a dużo, dużo zadaje, a ta, a następna broń ma, m, m, zadaje prawie o pięćset mniej, a ma więcej amunicji po prostu. Bo w głowę mam takiego walczącą parzytantkę na sześć hitów w głowę. Także jest problem. Jo! Macie dynamit. W sumie i takich tym nie zabiję. No niestety umarłem. Ale no co zrobię? I lecimy dalej. Dobra, i zaraz będę miał. Yo!
No jak oni są tacy s- szybci? Chłopcy. O, no, no, mam, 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 mam na broń. No, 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 no! Nie wytrzymam. No co za... Dzban. Tylko święto. Yeah! A K czterdzieści siedem. A K czterdzieści siedem. Tylko trzydzieści ammo? Dobra. Następna broń kosztuje pewnie z milion już, jo? Aha. Uuu, tu już się zaczyna. Tu już się zaczyna. Gruby hajs. A najlepiej by było, jakbyśmy sobie kupili pancerz. dwieście dwadzieścia pięć tysięcy. Piszcie w komentarzach, widzowie, co, co chcecie za gry, bo ja dla was nie mam co nagrywać. Jedyna gra, którą ja lubię i po prostu mam nagrywać, a wy nie piszecie nic w komentarzach, no to jest ta gra właśnie, ale wam się pewnie może to nudzi, więc śmiało piszcie po prostu w komentarzach, jakie chcecie gry, żeby po prostu było. Ja wiem, na czym sobie pofarmię mega dużo hajsu. Skoro na nich dostaję trzynaście tysięcy ponad, to są zwykłe boty, to ja już to widzę, że z tych mo-, mocnych w tej bazie będę dostawał z jakieś dwadzieścia tysięcy. No zobaczymy, ile do, będę dostawał, bo najlepszą sp-, najlepszym sposobem na zarabianie w tej grze jest po prostu, y, zabijanie, wiecie, zabijanie tych w bazie. Uwaga, o Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, widzowie. Patrzcie, ile z nich leci. Patrzcie, ile z nich leci. O matko. Jest. sto osiemdziesiąt dziewięć już.
Ło, co on ma za broń? Zabijamy go, widzowie. sześćset trzydzieści tysięcy to dla nas jest nic. Co nie, widzowie? Widzicie, jak to się zarabia. No i jeszcze tyle, ile, ile mieliśmy i mamy na broń. Wow. Spokój się tam, wieża. Ja go nie zabiłem przecież. No, teraz go zabiłem. Ale nie. No niestety umarliśmy, no ale co zrobimy? Co zrobimy, co zrobimy, co zrobimy? Dobra, lecimy dalej. Widzowie. Dobra, yy, ja nic nie mówiłem, że te sześćset trzydzieści tysięcy to mało. To nie jest jednak mało. A. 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 Dobra, widzowie, to już nie ma i tak co robić tutaj. Dobra, ja się będę z wami żegnał. Dziękuję za oglądanie. No i co? Pa, pa!